Hello, z tej strony Retox Woda. Zapomniałem, jak się moja nazwa kanału nazywa. Dzisiaj nagrywamy Fall Guys. Tak. Pierwszy raz Fall Guys. No właśnie, Fall Guys. No i za to, że gramy w Fall Guys, możecie zostawić miły komentarz i łapkę w górę. Taki pomidor będzie smutny. Najpierw coś tam jabłko, a później to łatwo. No czekaj, dobra, wychodzimy. Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy. Jeszcze raz. W ogóle chcieliście ten, mówiłem na swoim TikToku, że jest duża przerwa od YouTube'a, no i była tam trochę jakaś przerwa. Poza tym, że mam nowego Huawei'a niestety i jest taki lekki problem. Czekałem jeszcze te parę chwil. Wy możecie sobie przewinąć do jakiejś drugiej, trzeciej minuty. Ile trwa. Dobra, powinno do drugiej. O, 40. Może się uda. Dobra. Okej, wy możecie sobie, no nie wiem, porobić coś tam koło siebie. 11 na 60 na serio? W ogóle kiedyś tak dużo grałem w Fall Guys, teraz bardzo mało ludzi gra w Fall Guys, nie wiem dlaczego. Dobra, robimy cięcie, wrócę, gdy, no wiecie, będziemy już w grze. Okej. Dobra. Trafił nam, trafi. Mamy szczęście. Prawdziwe szczęście. Dobra. Kurde. Pasek! O Jezu! No nie, pomocy! Dobra, już. O Jezu! Najgorsze jest to, że tutaj tak dużo ludzi! A, pomocy!
<laughs> Najlepsze stópki tutaj tak spadają. A wiecie, że E możecie o tak skakać? O tak? Właśnie klikałem E. W ogóle jak tam ten gościu mi wchodził? Widzieliście? O Jezu! Pamiętajcie, odcinki na TikToku są prawie codziennie. Paweł Podłoga, coś tam. Zapraszam na TikToka. Nie wiem. Ale ja ładny jestem z tymi nóżkami. A, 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 a. Ale oni mają szczęście. A ja też mam szczęście. <laughs> Widzieliście tamtą puszkę? O Jezu! Jezus Maria! Wskakujcie tam, wskakujcie! Koledzy! Knurys, no wskakujcie tam, nie! Jezus Maria. Z tymi knurami się nie da. Uff, dobra, udało się, udało się. Powinienem być... Patrzcie na to. Dobra, lecimy do mety, bo zaraz będzie... Jesteśmy. Ten gostek jakiś jest podejrzany. O nie! Naprawdę dwa <laughs> głupki wchodzą. Jeszcze jeden. A i game over. O, patrzcie! Te dwa glutki wygrały! Czekaj, te dwa, o te dwa, no dwa. Dobra, jesteśmy w następnej rundzie. O tak, tak, tak. Ja to lubię, ja to lubię. Tutaj się trzeba bardzo często. Czasami gościu mnie trzymał. Były te dwie ścianki. No i na szczęście udało mi się uciec, a on chyba spadł do tego czegoś. Jakiegoś dżemu, co to jest w ogóle? W ogóle piszcie w komentarzach, co to jest. Jak gracie w Fall Guys. Zobaczcie teraz. O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! Normalny Fall Guys powinien być chociaż tutaj na końcu i tam. Ale wątpię, żeby tam by mi się udało! O Jezu! Udało się. I teraz znowu tam.
O Jezus! Oh my god. O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! Nie, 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 nie. Paweł, Paweł, uciekaj. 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 To jest niebezpieczne. Chodź tu, słodziaku. Patrzcie, jak ktoś... A! Uff! Myślałam, że już zginę przez niego. W ogóle tu. O. W ogóle ten jest fajny. W ogóle ten wilczyk jest słodki. Tam. <laughs> Ale tutaj się utrzymywał. Tu. Dobra. Co teraz będzie? O nie! Nie! Tylko nie to! Nie znoszę. O nie, jeszcze to jest! Najgorzej! Najgorzej, bo to jeszcze jest. Dobra, lecimy, trudno. Szczęście. A! No i spadł. A! Nie, Paweł! Paweł! A! Paweł, szybko! Automatycznie biegniemy. Biegniemy, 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 biegniemy. A! Spadają wszyscy! Nie mów, że ja to przegram. Nie skaczcie. A! A! Prawie zginąłem! No nie, no serio, no i pięknie. Już tyle nam się udało. No jak piękne. W ogóle mam 3000. Co mogę kupić za 3000? Dobra. Dobra, dobra, nie. Zbieramy na to, czy na to? Czy na to? Bo jakby już mam jedną koronkę, więc mogę sobie tak <gasps> Będzie mi pasować. Będzie mi pasować.
Dobra, lecimy w dół. Lecimy, lecimy, lecimy i się i nie dolecimy. O. Panie Gajsie. Pozdrawiam wszystkich, którzy grają w Fall Guys. O nie, to jest nowa mapa, czy nie tak nowa. No ale jest trudna. To jest trudne, straszne. Czekaj. To co coś? O Jezu, nie mogłem wam tego pokazać. To... No wiecie, to jest... Aaa, nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra, po prostu... O, to ja. Wszyscy mają... Dobra, biegniemy tam czy tamtędy. O, widzę, że tam Sonic biegnie. Widzicie go też? O! Robimy kamerę tak, bo wtedy jest lepiej. Według mnie tutaj jest... A, a, a! Uuu! Dobra, lecimy, lecimy! Gajsy! A! Ale nie gajsy. Tak? Jaki ten gajs musi być inteligentny, że cały coś spada. No tak, że się ja go steruję. Aha. Prawie do dziury wpadłem. Nie, no to już trzeba mieć nieszczęście. Nie, gajsie! No gajsy! A! A! Nie no, nie, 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 nie. To jest niemożliwe. Po dziurach lecę. Kurde, Fall Guys jest. Skacz! Dobra, dobra. Łe! Wywaliłem się! Biegnij, Paweł! Uhu!
W ogóle po co ty... Fajny leżysz. Taki... <laughs> O! O, właśnie to, na czym tu on jest. Właśnie to, co go zniszczy. Właśnie to, co go popłynęło, to jest trudne. On, o, jaki biedak. On przegra i on. Ci dwaj. Co? Uuu! Dobra. Bo ja jestem tylko taki czerwony. Jak burak. Ciekawe, co teraz będzie. O tak, ja to lubię. Ja wiatraki uwielbiam. W ogóle shift, nie trzeba tylko shifta latać, można lewym przyciskiem myszy, gdyby co. Ktoś nie wiedział, ale na pewno wszyscy to wiedzą. Nie wiem, po co ludzie tutaj skaczą na tym. O, popatrzcie. Jakby coś to mi daje? A nie. Najlepsi są ci, którzy... Uuu, właśnie o to mi chodzi. Na wiatrakach. To na wiatrakach jest najlepszy. A, prawie spadłem, prawie spadłem i spadłem. A, szybko biegnij. Ała! Trzeba mieć tutaj nieszczęście, żeby ten... To coś... Ten... O, widzieliście, jaki salto zrobiłem? Patrzcie, patrzcie, patrzcie teraz. Wow. Jeszcze dobra. Ja tak chcę. Dobra, jednak nie. Idziemy. Tutaj ostatnio działy się dziwne rzeczy na tym, gdy grałem. Gdybym nagrywał wtedy odcinki z Fall Guys, to byście wiedzieli, o co mi chodzi. A! Nie, nie, nie. Woohoo! No nie! Dobra. Kończymy ten odcinek. Do widzenia! Pa! Pa! Ja przyszedł. Co? Widzieliście to?